Witam Cię, witam Was, dzień dobry, z tej strony ja, Kemol. Witam Was na stronce C S G O Skin, stronka dla osób pełnoletnich, na której z kodem. To jest ważne, z kodem KEMOL. dwa złote dziesięć groszy na start, ale nie tylko. Bo kod KEMOL postanowił wpasać, wpisać parę użytkowników i wpłacić pewną sumę. A mianowicie Ignacio Abante oraz Rejziak. Czujecie to? dziesięć złotych. dziesięć złotych od Ignacio. Kałaszek Aquamarine Revenge sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych trafił właśnie w jego ręce. I Rejsiak siódmy zero dziewiąty, czyli wczoraj, bo nagrałem to ósmego. Digielek Printstream. Wrzesień jest naprawdę niesamowity. Dziękuję Wam, że wpłacacie z kodem. Bardzo mi miło. No i jak widać, jak widać, ma to swoje e, plusy, tak? We wrześniu już pięć osób wygrało skin. I to o łącznej wartości z tysiąc złotych. No, mniej więcej, prawie. Dlatego pamiętajcie o kodzie KEMOL. Dziękuję Wam, że korzystacie z niego. A na starcie zaczniemy sobie z randomem pickerem, tak? Ze zwycięzcą poprzedniego odcinka do wygrania była jakaś tam chyba emeczka, Pick a winner. Proszę bardzo, C S Wadzi z C S. Mam nadzieję, że Ci się spodoba ta M K. Jak widać, w C S K grasz, także bardzo fajnie. E, sztosik. Bardzo mi miło. M K ląduje w Twoje ręce. A my dzisiaj testujemy skrzynki na grubasku, tak? Dwa koła balansu. Trochę więcej niż ostatnio, dwadzieścia złotych. Ale wiecie, trzeba wrzucić czasem na, na tak zwany luz, nie? Trzeba wrzucić na tak zwany luz, nie ma co otwierać ciągle przy tej, przy tak zwanej granicy. Tylko potestować trochę, wiesz, trochę tutaj coś tego grubszego potestować, jakieś tego, zaczarować coś, może jakiegoś jesterka wpakujemy. A co? Ostatnio nie było to możliwe, a teraz mam takie możliwości. Dlatego Outlaw Case w ilości sztuk dwie. Do tego już bez może Jestera, ale za to na buście. Yy, załadujemy sobie Strongbox Case ilości sztuk dwie. Do tego chciałem to Sheriff Case i Chaching, ale już zwykły. On dwieście dziesięć złotych, witam. No i tak, no i tak, chociaż dobra, zrobiłem bitwę za połowę mojego balansu, ale spokojnie. Ogarniemy to, tak? Ogarniemy to. Już nie z takich opresji się wychodziło. Pierwsza skrzynka, jak na razie kiepsko, ale dobrze, że kiepsko, bo tu jak wypadnie kosa, rękawiczki dla Isamu. Się, co? tysiąc pięćset rękawiczki? Taki szrot? Kurde, no niedobrze. Niedobrze, bo my byśmy chcieli tutaj wyjść na prowadzenie. A jak na razie nie zapowiada się kolorowo, ale jeszcze skrzynka za dwie stówki, ta za sto sześćdziesiąt osiem. Factory New jakieś StatTraku. Nie zepsuj tego.
Bardzo fajny starcik. Dlaczego rękawiczki Rattler kosztują w Factory New tysiąc pięćset złotych? Naprawdę, z tymi rękawiczkami w ogóle nie wiem, jak to jest, że czy tak ciężko dropnąć te rękawiczki, czy jak to, jak to działa? Rattler, przecież one one w stanie field tested trzysta pięćdziesiąt złotych, a Minimal Wear w ogóle ich nie ma na stronie. Ciekawe, ile w Minimal Wearze kosztują. No dobrze. No dobrze. E, może potestujemy sobie w ogóle te skrzynki, nie tylko na bitewce, tylko jakiegoś jesterka sobie tutaj dziabnąć, upolować tak zwanego slaughterka, bo go nam brakuje do kolekcji. On jest w stanie fabrycznie nowym, a te rękawice, a są w Minimal Wear, czterysta czterdzieści złotych. Dziabnijmy sobie taką jedną sztukę. Mamy trochę budżetu, także możemy spróbować. Mm, Okej. Edgelord, nie najlepiej. Druga próba. Kartel. Fajny skinek. W sumie wygląda trochę jak defaultowy, ale kartelek możecie napisać w ogóle. Dzisiejszy, a już było to w sumie. Już było właśnie o pytanie o kałaszka. Możecie napisać, jaki jest wasz na przykład ulubiony skin do do M-ki. Do M-ki, obojętnie. M cztery A cztery, M cztery jeden S i to będzie hasło na e, giveaway dzisiejszego. Także warto, jak oglądacie do końca filmiki, jak śledzicie bacznie każdy element odcinka. Dobra, bo ten Outlaw Case nie oddaje. Dlatego emeczka, ja dropię Fever Dream. E, a zaraz jakiegoś skinka dla was wylosujemy. Ile? dwieście czterdzieści złotych, no niech będzie. Powrót do skrzynek. Gunslinger Case. E, tysiąc złotych, czy to jest skrzynka dla mnie? Wydaje mi się, że nie, dlatego ją otworzę, bo jestem z... Możecie sami sobie dokończyć, jaki jestem. To zostaje tak zwaną zagadką. Ok, na stronce macie też punkty eventowe, na które możecie sobie wymienić. Na przykład na jakąś broń, ja na przykład mam sześćdziesiąt dwa tysiące czy sześćset... sześćdziesiąt dwa tysiące, dlatego możemy sobie zobaczyć, co za, co za tyle nam dostajemy. Proszę bardzo, sześćdziesiąt złotych z punktów eventowych. Wy również takie możecie dostać z wpłat, z bitew i również wróciły wpłaty skinami. E, dostajecie do każdego doładowania prezent. Pamiętajcie z kodem KEMOL oczywiście. E, a każdy z was ma jakiś tam przydzielony limit. I tyle, tak? E, a my? Dobra, po prostu myślę, że trzeba przejść. Jak trzeba stestować event, to trzeba go stestować e, do końca. I tak. Mam na myśli to samo co wy. Outlaw Case. Mm, do tego. Na buście. Cha-Ching Case. Do tego. Thin. A nie, Tin po prostu. Tin Store Case. Do tego. Parę razy Strong Boost Case.
Oj, nie wiem, czy chcę to zrobić. Nie wiem, czy chcę to zrobić. Domyślam się, ale nie jestem jeszcze tego ptaki pewny. Rail Runner Case. Będę musiał zmniejszyć trochę moją ilość skrzynek, ale to jest coś chyba, co chciałbym zrobić. Mimo wszystko. Proszę bardzo. All in. Wszystkie karty na stół. Tryb Underdog. No ta skrzynka Bayonet Autotronic. dwanaście tysięcy. Okej. <laughs> A jak nie, to następny odcinek pięćdziesiąt złotych na balansie i wracamy do starych, dobrych czasów. Albo odcinek za dziesięć. Okej. Po tej skrzynce domyślam się już, nie chcę wam spoilerować, ale domyślam się, jaki będzie odcinek w takim razie jutro. Jeżeli też się domyślacie, możecie napisać właśnie w komentarzu, również dopisać do tej emeczki. Mm, no, nie wróżę tutaj przyszłości, tak? Nie wróżę tutaj przyszłości w tej bitwie. Fennec Fox. No, kto by się spodziewał? Jeszcze tyle, że w suwenirze chociaż. No, o, może kosztujecie tysiąc złotych? Niestety nie. Ale bitwa też nie była wcale najlepsza. No to skin dla was. Skoro był suwenir Fennec Fox, to wypłacam wam suwenira Curved Jade. Auk. Do wygrania. Wiecie co napisać? Następny odcinek pięćdziesiąt złotych. Trzymajcie się. Cześć.